Panie prezesie, no cały czas widzimy boom na fotowoltaikę w Polsce. On trwa i będzie trwał. Z czego to może wynikać? Z czego wynika?
Przede wszystkim wynika to z tego, że generalnie w całej Unii Europejskiej dostrzegamy ten proces. Zresztą przy obecnej sytuacji gospodarczej krajów unijnych i zapotrzebowaniu, rosnącym zapotrzebowaniu na energię elektryczną, dobrze, że to jest kontynuowane i będzie kontynuowane. Przy czym mamy tutaj szczególny nacisk w Polsce od strony zarówno dofinansowania, jak również zapotrzebowania na źródła prosumenckie. Źródła prosumenckie to są, jak większość z Państwa wiecie, to są źródła, które powstają u odbiorców. Przy czym z samej definicji wynika, że energia wytworzona w źródle prosumenckim powinna być zużyta, skonsumowana w miejscu wytworzenia. I dopóki tak się dzieje, jest wszystko pod kontrolą, jest w porządku. Natomiast gorzej dzieje się w sytuacji, gdy powstaje jakby niedopasowane jest wielkość źródła do potrzeb odbiorcy w danym czasie. Wtedy następuje generacja, w zależności od napięcia, ale dzieje się to najczęściej na niskim napięciu, generacja na sieć niskiego napięcia, a niejednokrotnie przy dużej ilości źródeł prosumenckich na obwodzie niskiego napięcia czy w danej stacji powoduje to, że energia zachowuje się w ten sposób, że jest przesyłana dokładnie odwrotnie niż były założenia wcześniejsze, niż były budowane sieci i jest transformowana na średnie napięcie, a niejednokrotnie przy dużym nadmiarze wręcz na wysokie napięcie. I my jako operator sieci dystrybucyjnej, bo takim jest Polska Grupa Energetyczna, pracujemy nad założeniami legislacyjnymi i również nad doskonaleniem, że tak powiem, technicznym, żeby mieć możliwość wpływu na poziom generacji, jakość generowanej energii, ponieważ oprócz tego, że w danym miejscu powstaje energia, jest generowana, sąsiedzi bądź inni odbiorcy w pobliżu tę energię zużywają i oni zgodnie z umową zawartą między nami a odbiorcą oczekują na odpowiednie parametry tej energii w odpowiednim czasie, przy odpowiedniej ilości.
Ale czy to, że tej energii w pewnych okresach czasu, w pewnych nawet czasami okresach dnia powstaje więcej, niż prosument potrzebuje i musi je skierować, no powinien je skierować do sieci, to jest dobrze czy źle? Czy ten Czy ten proces, jak z punktu widzenia waszej firmy na przykład, czy w ogóle bilansu energetycznego?
To z samej definicji dobrze, że generacja następuje, przy czym musi być nad tym kontrola, no bo jak mówię, no, powstają podwyższone napięcia, zmieniają się parametry, za które już my, mając umowy z innymi odbiorcami, jesteśmy odpowiedzialni. Natomiast poprzez to, że są różnego rodzaju źródła dofinansowań, jest tego dużo, a jak pan sam wspomniał, generacja w odpowiedniej porze dnia, przy nasłonecznieniu na przykład dużym, jest duża i wtedy my jako operator jesteśmy zobowiązani tę energię zagospodarować. Wchodzą na rynek w tej chwili fajne rozwiązania w postaci magazynów energii i niejednokrotnie komunikowaliśmy w ministerstwie i w PTPiRE czy w innych ciałach do tego powołanych, żeby właśnie dążyć do montowania magazynów energii u odbiorcy, u prosumenta. Byłoby to fajne, idealne rozwiązanie, dlatego że prosument, mając nadmiar energii, powiedzmy w godzinach przedpołudniowych, zmagazynowałby je sobie po to, żeby można było je zużyć wieczorem bądź w nocy.
Czyli to pojawiające się w publicystyce, bo nie w obiegu naukowym, czy czasami w jakichś wystąpieniach politycznych terminy, że nie wiem, że to jest źle, że tej fotowoltaiki jest już za dużo, że to są nieuzasadnione stwierdzenia.
To są nieuzasadnione stwierdzenia. Rzecz polega w zagospodarowaniu i właściwym wykorzystaniu, bo nigdy energii nie ma za dużo. Trzeba ją właściwie ukierunkować i w odpowiednim czasie zużyć. Wraz ze wzrostem elektromobilności, jak tutaj, bo samochód też będzie swego rodzaju magazynem energii. Jeżeli zostanie doładowany w czasie, gdy tej energii w sieci będzie, że tak powiem, nadmiar, a zużyty w czasie jazdy, kiedy będzie potrzebna użytkownikowi, to już jest to swój jakiś rodzaj magazynowania energii, jest to rozwiązanie. To nie jest źle, że jest jej dużo. Kwestia, żebyśmy w porozumieniu z prosumentami, my jako operator, mogli tę energię zagospodarować właściwie, w odpowiednim czasie, z odpowiednimi parametrami, jak wcześniej wspomniałem.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.